Co to? Ty, Andrzej, patera. No siemano, boss, co tam? No Seba, szybciej tam, żwawiej, no. Pamiętaj, ja tu wszystko widzę. No, dobra, dobra. I co, Andrzej, dobrze, co? Trzeba trzymać towarzystwo krótko, kurna, bo to ci się rozbestwią, mówię ci. Ty, stary, ale co ty robisz? Przecież ten ziomek dobrze pracuje, a ty go gonisz jak konia jakiegoś. Jak to co? Podkręcam tempo, żeby byli bardziej efektywni. No po to przecież zamontowałem monitoring. Stary, ale wiesz, że to jest niezgodne z przepisami. Przesłanki do zastosowania monitoringu określa artykuł 22 Kodeksu pracy i nie ma tam nic na temat oceny efektywności czy też ciągłej kontroli. Posłuchaj, moja firma, moje zasady, tak? Poza tym byś ich tak nie bronił, jakbyś słyszał, co oni o mnie wygadują. Zaraz ci puszczę, poczekaj. A skąd ty wiesz, co oni mówią? Poczekaj, poczekaj, poczekaj. Nie mów mi, że ten monitoring rejestruje jeszcze dźwięk. Klasa, co? Wszystko, kurczę, wiem. Czekaj, zaraz ci puszczę. Stary, to powinieneś wiedzieć to, że takim zachowaniem łamiesz prawo. Nie tylko przepisy kodeksu pracy, ale również te dotyczące RODO. Sorry, ale nie mam ochoty tu być. Zresztą nie powinieneś mi tego ani puszczać, ani pokazywać. A dobra, idź tam. Drętwy jesteś, studia pokończył i się mądrzy. O, patrz to. Nie mądrzę się, ale wiesz co? Podeślę ci ziomka. Mateusz z profilu Prawo po pracy i sam się przekonasz, że to, co mówiłem, to była prawda.